Cześć, witajcie w Parku Maszyn. W podsumowaniu w raporcie pierwszej eWinner Ligi. Zapraszamy na pierwszy mecz, który odbył się w dniu piętnastego maja, czyli w pierwszym, w którym mogli wejść kibice na stadiony i mamy tutaj Unię Tarnów kontra Arged Malesa Ostrów i niestety, ale pika tych jaskółek coraz bardziej w dół. Darku, czy to się kiedyś zatrzyma? trzydzieści trzy pięćdziesiąt siedem.
Na pewno po sezonie to mogę stwierdzić z całą pewnością. Witajcie, kochani. No trochę smutny, taki można powiedzieć podzielony ten dzień dla fanów Unii Tarnów, bo w końcu mogą wejść na stadion, żeby opłakiwać swój zespół. E, tak się złożyło. Niestety ten Tarnów jest mocnym pechowcem, to wiemy, ale jak już Iversen się wykurował i pojechał w tej Danii, żeby dziś móc dołączyć do zespołu, no to z kolei Rohan, Rohan Tungate rozbił się w tej Danii i nie mógł być w, w, w dzisiejszej kadrze meczowej. Do tego Oskar Bober, czyli U dwadzieścia cztery, na którego ja przynajmniej stawiałem przed sezonem, powraca po kontuzji, pierwszy mecz. No i przyjeżdża przeciwnik, który można powiedzieć jest podrażniony, bo tam były dwa mecze w stosunku przegrane przez Ostrów w stosunku czterdzieści cztery do czterdziestu sześciu z Krosnem u siebie i w Bydgoszczy. I tam prowadzili przez długie, długie okresy w tych obu ym, spotkaniach, prawie do nominowanych. No i w końcu przyjechali sobie tutaj, można powiedzieć, pokazać się i, i, i dowiedzieć, czy są tak mocni. No i wydaje mi się, że są mocni, mimo wszystko, że nie aż tak, jak pokazuje to dzisiejszy wynik, bo Tarnów jest słaby, ale to, był, to było bardzo ciekawe, tym bardziej, że starali się strasznie Tarnowianie, przynajmniej z początku, ale potem już coś nie wyszło.
Czy nie jesteś do końca szczery, bo jak ci pisałem, że Walasek zrobił trzynaście, trzynaście punktów, to napisałeś, że pewnie normalnie by zrobił osiem.
<laughs> Nie no, dlatego chodzi tutaj o to, że to jest niby Tarnów, niby wyjazd, ale mimo wszystko w tym Tarnowie wszyscy w tym roku wygrywają, bo to już jest która bodajże trzecia, trzecia porażka, z rzę-, druga z rzędu u siebie, wcześniej z Gnieznem. Myślę, że Gniezno i Ostrów mają powiedzmy potencjały porównywalne, no ale, ale właśnie w-, no, te, te spotkania frajersko przegrane, tu o to mi chodziło w tym Ostrowie. Nie wiedziałem, czy to tak, tak naprawdę były frajerskie przegrane, nie do końca mnie jeszcze ten zespół przekonuje, ale pokazali tutaj, zwłaszcza właśnie Grzegorz Walasek, oddaję mu tu hołd, że wyglądał na bardzo pewnego, jak nie czterdziestokilkulatka.
No właśnie, te dwa mecze trochę tak przypominają um, dwie pierwsze przegrane na swoim torze w zeszłym sezonie G K S Wybrzeże, czy tam Zdunka. Też długo prowadzili, gonili te drużyny i potem niestety wychodziło właśnie w tych samych rozmiarach te porażki czterdzieści cztery czterdzieści sześć.
Mm.
A tutaj mamy Tarnów, która, tak jak mówisz, dość pechowa i też takie trochę kombinowanie, bo, bo przyszedł Bober, tak naprawdę wszedł za Nilsona, nie wiem, czy, czy to był jakiś pomysł, że on będzie lepszy, jednak ten Nilsson coś tam pokazywał, więc nie wiem, czy to był du- duży sens, żeby go zamieniać, tym bardziej, że dalej na U dwadzieścia cztery jeździ Ventin i on jednak tutaj mm, tych punktów nie narobił za dużo, bo tylko dwa w trzech startach.
Mm. Ventin. Mm.
No i niestety chyba ta juniorka, która miała być może nie czołówką ligi, ale jednak taka wyżej niż przeciętna, bo ten Konieczny po kontuzji już coś pokazywał, a to już trochę minęło od tej kontuzji.
Mm. Mm-hmm.
Tak samo Dawid Rempała, a tutaj niestety w sześciu startach czy w sześciu em, wynikach cyfrowych tej, tej dwójki jeden punkcik tylko, więc no, no nie było czego zbierać, a, a rozpędzony i tak jak mówisz podrażniony ten Ostrów no rozjechał ich no niemiłosiernie u siebie, także naprawdę no tam było chyba jedno miejsce, gdzie było smutniej niż w Gdańsku, jeśli chodzi o, o, <laughs> o pierwszą ligę.
Dokładnie, tym bardziej, że jeśli chodzi o juniorów ostrowskich, o których się dość przed sezonem z nadzieją, ale jednak ostrożnie wypowiadaliśmy, to tutaj zdeklasowali swoich kolegów z Tarnowa, bo to było bodajże czternaście punktów i trzy bonusy, jakoś tak, no mecz życia póki co Sebastian Szostak naprawdę kapitalny, dwa wyści- jeden wyścig na pięć jeden, oprócz dwóch zwycięstw, no i Krawczyk też pokazał się w biegach w trzy trzy, w biegu siódmym z Clintem przywiózł, pokonał Ventina, a to jest przecież no nie byle co, Rempałę też w dwunastym zrobił swoje, a ten Ostrów, no cóż, ten Iversen nawet jemu się odechciało, tak mam wrażenie, pod koniec.
Tak, tak, tak.
Próbowali, próbowali, ale niemiłosiernie przegrywali te starty, no i potem na trasie też ich mijali zawodnicy z Ostrowa. Szkoda ten zespół, widać, że jest zdekompletowany i nie wiem, jaka tam chemia między nimi panuje, ale, ale nie wygląda to naprawdę najlepiej. Równia pochyła, tak jak napisali, autostrada do drugiej ligi póki co.
No właśnie, a może czas wrócić do Ljunga, który tak się zbroi i pokazuje te ostre zęby na tych Instagramach, swoich zdjęciach, gdzie te wszystkie motory.
Tak. Którego puścili już oczywiście właści- włodarze.
Tak, tak. Przy, przy, przygotowywany jest do, do, do właśnie startu. Sam mówi, że, że czeka na propozycję, więc może by czas i do niego wrócić, który, który, który właśnie zapowiada się, że, że jednak tą formę ma i jeździ i jakby to jakoś tam się pokazuje w tych innych ligach.
Mhm. Pora najwyższa.
A Szostak już przekroczył dwa zero średnią w lidze, więc no wydaje się, że te nadzieje pokładane w nim jednak się spełniają i szybciej niż później pokazuje, że jednak jest wart tych, tych pokładanych nadziei i tego, że naprawdę tutaj będzie świetlana przed nim przyszłość. I Krawczyk też, także cała drużyna, no pięćdziesiąt siedem punktów, tu nawet nie ma O czym mówi się, Clint mógł troszeczkę lepiej, ale to też na tle całej drużyny.
Mhm.
Może najgorszy wynik, bo faktycznie nawet z bonusami był gorszy od juniorów, ale jednak y, przyzwoicie.
Tak.
dwa trzy.
Tak. Clint zaliczył trochę frajerski mecz w tym, w tym pojedynku, ponieważ najpierw pogubił punkty w biegu trzecim, a potem taśma. Poza tym całkiem przyzwoicie w tych dwóch wyścigach. No teraz oba zespoły czekają trudne wyjazdy, bo do Krosna udaje się Tarnów, czyli niedaleko, ale jak się można spodziewać na lanie po tym, co Krosno w tym roku pokazuje. Natomiast zespół ostrowski wyjeżdża do Rybnika, więc tutaj, nie wiem, to są zaległe mecze, o ile dobrze pamiętam, trzeciej kolejki, tak czy siak są to zaległe mecze i ciężko będzie o punkty i poprawienie sytuacji w tabeli.
Tak jest. I to wszystko, jeśli chodzi o pierwszy mecz z tego weekendu.
Wybrzeże Gdańsk, Orzeł Łódź. Patryku, czterdzieści cztery do czterdziestu pięciu i pytanie, czy to blamaż zespołu z Gdańska, który mimo opadów deszczu zapomniał, że jedzie u siebie, czy też blamaż zespołu z Łodzi, który mógł jeszcze bardziej i dotkliwiej um, obejść się z zespołem z nadmorza.
Nie udaję taki smutek, trochę wrodzony optymizm nie pozwala mi długo siedzieć w takiej pozycji.
Oddaję tobie głos.
Tak. No cóż, koszulka y, mocno przepocona w, w, w czasie meczu. Niestety nie, nie, nie pomogło. Y, no, nie pomógł mój doping tutaj z, z telewizora, y, tak, zza telewizora, sprzed telewizora.
Nie słyszeli, tak? Vibe'u. Mm.
No wydaje się, że mogli dobić ten Gdańsk wcześniej, ale no zaczęli ci gdańscy jeźdźcy apokalipsy, którzy nie wiadomo tak naprawdę w którą stronę jadą, bo każdy chyba w swoim kierunku, a w szczególności kapitan póki co, który nie może się odnaleźć, nie może trochę chyba znaleźć kontaktu z, z drużyną, bo, bo, bo trochę to słabo wygląda nawet w jego komentarzach a propos kolegów z drużyny.
Aha. Mm.
Moim zdaniem dalej jest potencjał, ale tutaj no niestety, tak jak mówisz, pogubili się kompletnie, źle wjechali w mecz i dopiero się tak naprawdę jakieś pozytywy ukazały w tym, no chyba to był dwunasty bieg i potem czternasty, piętnasty, więc jakby było szesnaście biegów, jakby dało się przedłużyć, to, to pewnie by Gdańsk wygrał.
Tak. I piętnasty liczyłby się podwójnie.
Tak jest. <laughs> Albo piętnasty podwójnie, ale podwójnie to się liczy tylko na wyjeździe i to nie w tym sporcie niestety.
Mhm.
Także no mamy wynik, jaki mamy, tragedia, jeśli chodzi o kibiców.
Tak jest.
No ciężko tu w ogóle coś, cokolwiek powiedzieć. Dla mnie, dla mnie mają na czym jeździć, tylko nie umieją.
No wiesz.
Błędy taktyczne, kompletnie pogubienie i, i brak komunikacji, ale ja dalej czuję, że, że oni mają na czym jeździć, mają ten sprzęt, tylko to trzeba umieć ustawić, trzeba słuchać tego trenera. To nic, że to tylko mechanik, bo, bo może, bo coś tu widać, że jednak Generalnie oni mają równię pochyłą od pierwszego meczu, tak naprawdę też przecież z kontuzjowanym wtedy Iversenem, potem był, był Rybnik u siebie też, też bez y, y, Duńczyka kolejnego, więc naprawdę to był pierwszy, drugi mecz, y, którym pokazali się w tej przeciwnej, tej dali pokazać się przeciwnikom w najsilniejszym składzie i no dramat, dramat y, totalny.
Mhm. No tak. Mhm. Mhm.
Także gratuluję tu panu Skórnickiemu, bo naprawdę fajnie chłopaków nastawił, fajnie to wszystko grało, a nasi niestety wszyscy do poprawki tak naprawdę. No tylko chyba Jamróg pojechał sumarycznie, chyba na wyższym poziomie niż przeciętnie, bo, bo Kułakow też powinien za dwa trzy punkty zrobić więcej, chociaż zrobił czternaście plus jeden.
Mhm. No biedak z Łodzi, zespół Orła był przez nas też niedoceniany, bo obaj wskazywaliśmy go na papierze tylko i wyłącznie na spadek. Tak nam przynajmniej wychodziło z obliczeń.
Mm.
Natomiast to jest, to jest, to jest ciekawe spostrzeżenie, jak masz wynik czterdzieści cztery do czterdziestu pięciu, lekką anomalię, wiadomo, ale masz z jednej strony zespół, który ma potencjał, czy przynajmniej widać, ludzie widzą w tym zespole potencjał. Masz takie gwiazdy właśnie jak Kułakowa, ale też innych bardzo solidnych zawodników, Pieszczka, którym też się trąbi już od dawien dawna, że wielki, wielki talent, ale nie wiadomo, czego w ogóle spełni, być może charakter nie ten, ale ten zespół cieniuje i masz taki, który właśnie no, ma tego Beckera, o którym zawsze Hancock mówił, że dobry, Kościucha, który nie wiadomo, bo, bo już swoje lata ma, Łoktajewa też taki trochę dziką kartę, można powiedzieć, chociaż no i masz Nowaka, a tu proszę bardzo, w czterech meczach Łodzianie wygrywają trzy, dwa u siebie, teraz w Gdańsku na wyjeździe, przegrano tylko z Krosnem, gdzie pewnie prawdopodobnie każdy może prze-, w tym roku przegra, natomiast kapitalną robotę tutaj robił Łoktajew, bo ten tor był tak trudny, a jednak on był tak sklejony z nim, że jego chyba jako jedynego na tym torze nie rzucało prawie, że.
No właśnie, nie rzucało, ale jednak wyrzucało sam siebie, tak jak cała drużyna tak naprawdę z Łodzi na zewnętrzną, o czym w ogóle zapominali miejscowi, że da się gdzie indziej niż tylko środeczkiem jechać, nie wiem, czy szkoda im było na paliwo, żeby jednak po naj, najkrótszej linii dojechać do mety, czy tam jakieś problemy są z tym metanolem, czy, czy podpijają w trakcie meczu.
Mm.
O co chodzi w ogóle ludzie? Jakieś od, odpowiedzi tu się <laughs> należą, bo, bo to, to tak nie może być, panowie.
Że kolega domaga, to nie może tak być.
No, jedziemy po zewnętrznej, jeżeli koledzy z przeciwnej drużyny pokazują, jak to się jeździ, to chociaż próbujmy po to wygranym starcie jechać tamtędy, gdzie oni, bo tyle punktów było potraconych na trasie, że no, głowa mała, ale ja dalej wierzę, że da się, chociaż wiem, że teraz, nie wiem, czy to będzie następny mecz, ale ten trzynastego czerwca mecz w...
Mm. To jeszcze do Ostrowa jest wyjazd dwudziestego trzeciego maja.
O, to, to będzie odrabianie strat z tych, tych, tych zaległości, ale potem Krosno, więc no, jeżeli chcecie pokazać, że, że macie szansę i chęć na tą Ekstraligę, to, to chyba te dwa mecze trzeba wygrać, bo jak nie, no to się chyba żegnamy i kolejny przeciętny sezon się szykuje.
Tak, ten z Ostrowem to chyba jednak siódmej kolejki, ale masz rację, bo to jest taki przekładaniec w tym roku, że nie wiadomo, który mecz tak naprawdę <laughs> jadą, jeszcze jutro kolejne mecze.
No.
Natomiast no masz rację, natomiast przy, w przypadku e, Gdańska tutaj zanikł Rasmus Jensen, o którym trzeba wspomnieć, że naprawdę jeden punkt zdobył tak naprawdę za darmo przez defekt Gryszpińskiego, drudzy, drugi na kolejnym koledze z parze, z pary, czyli Gruchalskim, który też zgasł pod koniec meczu, chociaż w pierwszym wyścigu naprawdę to nieźle wyglądało. Alan Szczotka, co też przyznał w wywiadzie, jechał jak Szkółkowicz i to widać było po tej szarpanej mocno jeździe. Ja nie mogłem, przecierałem oczy, bo rzadko, w zeszłym roku prawie w ogóle nie widziałem Alana Szczotki, więc się odzwyczaiłem, ale mówię, no nie, no, wydawało mi się, że to lepiej wygląda. A z drugiej strony też nie mieli gdańscy juniorzy jakiejś konkurencji po drugiej stronie.
No nie było, chociaż ten Dul ostatnie tygodnie miał naprawdę świetne, więc tutaj ten pierwszy bieg wygrany troszeczkę mnie nie zdziwił.
To fakt.
Potem dwa zero i tak samo Sroka też tak naprawdę nic za bardzo nie pokazał, ale ta, ta seniorka była przegenialna dzisiaj, chociaż ja myślę, że to jednak brak pomyślunku, zbyt późne przełożenie się i jednak błędy taktyczne, które nie powinny się zdarzać na tym poziomie zawodników, którzy, no, większość z nich ma jednak spore doświadczenie ekstraligowe i chęć na coś więcej, na rozwój kariery, na, na, na nowy start.
Mhm. Mhm.
A no, przy takich nastawieniach moralnych, mentalnych i, i, i takich taktycznych, to, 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 to daleko im jeszcze do tego będzie.
Mhm. No dokładnie. No tutaj trzeba tylko wymienić dwój, dwójkę bohaterów mimo wszystko Wybrzeża, czyli Wiktor, Wiktora Kułakowa, który zdobył czternaście plus jeden punktów, no i Jamroga również, o ile dobrze pamiętam, ten sam dorobek punktowy, lider zespołu, można powiedzieć Jakub, słaby początek, wejście, tam porażka w trzecim biegu z Łoktajewem i tak dalej, no i w piątym chyba, o ile dobrze pamiętam, przegrał pięć jeden z Beckerem i Kościuchem, co nie powinno mu się zdarzyć, ale potem nie do zatrzymania, zwłaszcza w biegu czternastym i piętnastym.
Tak.
Są jakieś pozytywy, ale zgadzam się z tobą, Patryku, tak finalnie kończąc ten temat, to nie, to nie zespół z Łodzi jest taki mocny, to po prostu w tym przypadku chyba zabrakło jednak sprytu.
Też tak uważam, także to jest, myślę, że porządna i, i właściwa puenta.
I z tymi dzwonami kościelnymi zapraszamy na kolejny segment.
Polonia Bydgoszcz, R O F Rybnik czterdzieści cztery czterdzieści sześć, czyli rekiny wyszarpują w ostatnich biegach zwycięstwo e, gryfą. I czy to można powiedzieć tutaj takie hasło sobie e, rozpisać: Ginger is a new black?
Mm. <laughs> Rzeczywiście bardzo cieszy postawa Kacpra Gomólskiego, który w odróżnieniu od Mirka Jabłońskiego, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiamy, wychodzi zarówno wizyta w studio, jak i potem mecz.
Bardzo serdecznie.
Tak jest. Bardzo serdecznie. Potem mecz wychodzi również po komentarzu w telewizji i rzeczywiście trzeba powiedzieć, że bardzo, kilka pozytywów było bardzo fajnych a propos zespółu z Rybnika, ale nadal jednak myślę o tych słowach Tadeusza Zdunka, że ten Rybnik jeszcze to, to okej, to, to będzie bardzo dobry zespół na tę pierwszą ligę w tym roku, ale to nie będzie dominator, jak bywało to w latach poprzednich.
No właśnie, tym bardziej, że znowu wykorzystali słabość kapitana, więc Zengoty mocno pechowego, który no, trosze, czasami trochę blokowany przez swoich kolegów, zdobył jeden punkt w czterech startach, więc znowu brak kapitana.
Mm.
Jednak było blisko tej wygranej, bo przed nominowanymi prowadząc sześcioma punktami, to też kolejne horrory mi się przypominają z ulicy Zawodników w Gdańsku.
Mm. Mm.
Ale no tutaj niestety przyjezdni mogli się cieszyć ostatecznie z sukcesu i potem selfiaczka właśnie Ginger walnął z, z panem Markiem Cieślakiem, dziękując mu za współpracę. No co tu powiedzieć dużo. Formacja seniorska z tym swoim najlepszym tak naprawdę działem, które tak naprawdę było czwartą siłą, czyli Michael Jepsen Jensen, który trochę obniża loty, miał być największą gwiazdą ligi.
Mm.
Troszeczkę nie jest, ale nadrabiają, nadrabia cała, cała trójka pozostała.
Mm.
Jest bardzo fajnie Holta, no, przegenialnie Kacper Gomólski, bo czternaście plus jeden i Sergiej Łogaczow.
Tak.
Juniorki za bardzo nie ma, ale tutaj nie była potrzebna. Zresztą no, Bydgoszcz miała i jakby trochę się nie tyle na tym przejechała, co nic nie zyskała, żeby tak dokończyć tę rymowankę.
Tak. Przez chwilę mi się wydawało, że jest czterech muszkieterów w Bydgoszczy, bo Sergiej Łogaczow to był tak, praktycznie jedyny zawodnik z Rybnika, który jechał tak jak bydgoszczanie po tym torze, czyli po samych dechach. Dalej się nie dało, co sprawdził Wiktor Trofimow na Jewgeniju Sajdulinie i, i nie, niestety no tam już nie można było wykonać pełnego Sajfutdinowa, tylko takiego trzy czwarte. Ale rzeczywiście bardzo pechowy mecz dla Zengoty, przynajmniej o ile widzieliście to, to jednym z takich, no tak naprawdę jedynym wytłumaczeniem może być to, że obił się na treningu, podobno skasował, co mogliśmy widzieć na zdjęciach, maszynę, z kontuzją przystępował ręki, ale też miał pecha. To jest taki mecz kompletnie do wyzerowania, do zapomnienia. Wydaje mi się, że nie warto przekreślać jeszcze jego po tym meczu, bo naprawdę chłopak nie trafił i wszystko mu sprzysiągło mi się. Oprócz tego, że nie ma tej, wiadomo, prędkości, którą powinien mieć. Natomiast tutaj rzeczywiście y, mamy trójkę muszkieterów po stronie Bydgoszczy, którzy nie zawodzą, czyli Tarasienko ciutkę słabszy dzisiaj mecz, ale Bellego i Liager pokazywali swoje, byli bardzo dynamiczni, wiedzą jak się tutaj jeździ. No i Sajdulin, drugi mecz w, w barwach Bydgoszczy, wcześniej dwa plus jeden, dzisiaj podwoił dosłownie i w przenośni.
No bardziej dosłownie, ale cztery dwa plus dwa i nie bał się też jechać, mimo iż po nim nie widać jakiejś finezji jeszcze na torze, to nie bał się jechać tam, gdzie jego bardziej doświadczeni koledzy z Bydgoszczy po samej bandzie.
Właśnie i Tarasienko, który no nie zawodził do tego biegu piętnastego, więc wydawało się, że przynajmniej te dwa punkty są zabezpieczone na ten piętnasty bieg, ale właśnie odpalił rakietę Gomólski i nie było co zbierać.
Mm.
Trochę szkoda, bo, bo, bo właśnie przy braku tego lidera, przy całkiem fajnie jeżdżących juniorach wydawało się, że, że da się to jeszcze uratować i Bellego też dobrze na, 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 na tle rekinów się tutaj prezentował, ale niestety no, dwa punkciki poleciały do Rybnika i oni się cieszą z kolejnej wyjazdowej wygranej.
Tak jest. Mm.
A chyba warto wspomnieć kawałek, chociaż chwilę o Trofimowie i o tym, co, co, co odwalił w swoim biegu, którym też próbował trochę właśnie na Sajfutdinowa pojechać.
Mecz z Gnieznem nas jeszcze czeka, ale takie przedbiegi mamy już w tym momencie, ponieważ tak jak tam, tam i tak i tu pachniało strasznie mi gipsem, jak widziałem Wiktora Trofimowa. Widać, że był bardzo waleczny, bardzo chciał się pokazać w tym meczu, ale coś nie mogłem po prostu, jak widziałem jego nadciągającego z tyłu i, i, i wyprowadzającego ten swój przyszły szturm, to, to już, już miałem ciary, już wiedziałem, że to się tak skończy. Trochę, <laughs> trochę pechowo tak naprawdę mógł sobie zrobić, lekko przetrącił Jewgenija, ale taką sobie mógł biedę napółka, napytać, że, że, że to szkoda, mała bania.
No właśnie, no chyba nikt nie mógłby się spodziewać, że, że jadąc bardzo szeroko Sajdulin yy, jeszcze napotka po drodze jednego grzybka, który mu wyskoczy w postaci Trofimowa, który no zrobił, jeszcze się utrzymał na tym motocyklu.
Mm.
To już była, była w ogóle mistrzostwo świata.
To był taki trochę motyw a la Adrian Miedziński, błąd w kalkulacji.
Tak, tak. Tak, tylko że z happy endem, <laughs> można powiedzieć, bo u Adriana to, to, to wiadomo, jak to bywa.
O.
No i chyba tyle. Ten, ten Trofimow oprócz tego za bardzo nie, tutaj nie podziałał, bo też dwa, dwa plus dwa.
Mhm.
No. Oczekiwałem ja jako jego fan um, trochę więcej.
Tak, ja tylko powiem jeszcze, wspomnę słóweczko o juniorach. Wielki zawód ze strony Rybnika, bo zawodnicy, którzy mają, powinni mieć ciutkę większe doświadczenie, czyli Mateusz Tudzież, Giera, którzy się w zawodach juniorskich i tak dalej otrzaskują, nieźle wyglądają. Na tle Bydgoszczan powinni zrobić punkty. Punktów tu tylko dwa. A proszę, Bydgoszczanie jakoś się spieli i wynagrodzili brak tego Zengoty, bo to było łącznie siedem plus jeden, w tym Błażykowski nadprogramowe dwa punkty. Nikt się nie prosił też o zwycięstwo w biegu juniorskim, a też chłopak to zrobił i wyglądał lepiej niż poprzednio.
Tak. I to tyle o tym meczu, który był naprawdę niesamowitym horrorem i przykrą niespodzianką ostatecznie dla kibiców, pojawili się, którzy pojawili się na trybunach, ale no taki jest sport, taki jest speedway, za to go kochamy tak naprawdę. Także to tyle, jeśli chodzi o ten mecz.
Na zakończenie szóstej kolejki eWinner pierwszej ligi mamy dla Was oczywiście mecz Gniezna, bardzo gościnnego z Krosnem. Można powiedzieć prawdziwa korrida. Momentami wychodziła z tego Liga Duńska. Wtajemniczeni wiedzą, o co chodzi. Ja bałem się non-stop, oglądając ten mecz, o zdrowie i życie zawodników, a zwłaszcza jeśli chodzi o pierwszy łuk, to się odwracałem od telewizora. Patryku, czy to Krosno takie mocne, czy ten tor taki duński?
Ja powiem tak, pierwsze co to policzyłem sobie, bo już umiem liczyć. Siedem literek było w tym meczu, proszę pana. A, a to wszystko i tak nie pokazuje wszystkiego, te literki, bo ile było biegów powtarzanych w czteroosobowym składzie, więc tego już statystyki nie ujmują, przynajmniej tutaj te cyferkowo-literkowe. No nie, no, no, no to dramaturgia nie była żadna, bo, bo tylko właśnie czy ktoś dojdzie o własnych siłach do, do parku maszyn, czy nie. I to nie mówię, nie wiem tutaj o naszym programie.
Mhm.
Więc było ciężko, ten Mirek Jabłoński też, nie wiem, czy to była jakaś... Trochę wyglądało jak, dobra, weź wczoraj w telewizji, to pokaż, ale tylko jeden bieg. Masz zero, <laughs> koniec. No bo, bo to trochę tak wyglądało, że, że jakby nie było się czego złapać i nie, nie, nawet nie spróbowali dać mu drugiej szansy. Nie wiem dlaczego. Może mógł się przełożyć, może mógł w tym torze, którego nie było, odkryć jakieś, jakąś ścieżkę swoją, złotoustą ścieżkę.
Mhm.
Ale niestety nie było mu to dane i, i potem jeździł już Kevin Pfeiffer, a potem wywalił się Oskar i w ogóle, no nie wiem, no kopalisko to tu mało powiedziane ten mecz.
Taki mocno, taki mocno gdańsko-Grzegorzo-Zengotowski mecz odjechał ten Start Gniezno tak naprawdę, bo tam wszystkie plagi egipskie nagle ściągnęły. No problem oczywiście mm, z tym torem był taki, że o ile dobrze rozumiem te wszystkie wywiady, tłumaczenia, że oni chcą mieć bardziej przyczepny i zaczęli sobie ten tor po prostu rozwalać, ale po treningach i tak dalej mm, okazuje się, że on się rozwala jeszcze gorzej na meczu, że nie da się go tak scalić. Teraz będzie stół jutro z Łodzią, w momencie nagrywania tego odcinka jest dzień przed tym meczem, no i e, cóż można powiedzieć, straszny, straszny pech. E, ten Kevin Pfeiffer był no, na pewno nie lepszy, nawet nie dojeżdżał tak naprawdę w, w, do tej mety, miał spore problemy. Mirek był fatalnie wolny na początku, ale z drugiej strony też to Krosno przyjeżdża oczywiście Beniaminek, tak, w tym roku i naprawdę trzy ostatnie mecze wygrane z rzędu, chociaż dwa u siebie, ale zamiast Milika, który się pobijał w ostatnim meczu w Krośnie, to mamy tutaj Daniela odkurzonego Jeleniewskiego.
Tak, który ponoć śmigał na, na treningach, wyprzedzał wszystkich jak chciał i tutaj też widać, że to, to mogło być prawda, bo miał zero, ale potem dwie trójki i potem zero, więc sześć punktów, całkiem przyzwoity wynik, podobny do tego, co by mógł zrobić Wacław, ale no tutaj myślę, że jednak Patryk Wojdyło, który trzy lata temu przyjechał za Kuberą na drugim miejscu w finale brązowego kasku, on tutaj odkrył siebie na nowo, można powiedzieć, i utrzymuje tą, tą niesamowitą formę jak na U dwadzieścia cztery zawodnika.
Mm. Mm. Mm.
Do tego Liebiedew, który tam, no tak właśnie e,
Radosna jazda trochę dzisiaj była.
dokładnie, dokładnie. No i Musielak nie do pokonania, więc czternaście plus jeden i tutaj Tobiasz pokazuje, że, że no raz, że z zeszłego sezonu zna wszystkie tory, a dwa, że, że to jednak strzał w dziesiątkę i do tego jeszcze Szczepaniak, który naprawdę fajnie, fajnie to wszystko rozegrał i, i myślę, że wracając do tego twojego pytania sprzed czterdziestu siedmiu minut, czy to Krosno takie mocne?
Andrzeja. Mm. Mm.
Myślę, że Krosno mocne, cały czas mocne, aż się boję o ten mecz w czerwcu z Gdańskiem, <laughs> ale Gniezno nie takie słabe, myślę, i tutaj ten tor, no właśnie to są te problemy, jak chyba u tego sławetnego już Świącika pana, więc tutaj jest dużo do poprawy.
No, no. Mm. Tak, a propos Musielaka, to widać kapitalną formę, bo u siebie zrobił przecież w debiucie na Krośnieńskim, mało znanym mimo wszystko, nie, przepraszam, to był w Ostrowie meczu, ale w, z Bydgoszczą i z Łodzią pojechał, no jest bardzo mocny i tam rzeczywiście będzie twierdza, tu jeździ kapitalnie. Chciałem tylko mm, powiedzieć, że Daniel Jeleniewski, ostatnio zauważyłem taką dyskusję na internetach, się szlajała, jak to py- pytali ludzi, kto jest najbardziej niedocenionym zawodnikiem Polski w ostatnich latach i bardzo często przewijało się właśnie nazwisko Daniela Jeleniewskiego, którego gwiazda nie rozbłysła. Po dzisiejszych tych dwóch zwycięstwach było widać, że tam naprawdę jest jeszcze ta ikra, ta iskra, że ten zawodnik potrafi y, pociągnąć ten zespół fajnie w kluczowych momentach, a, a trzeba sobie powiedzieć, że te dwa wyścigi, które wygrał, y, no to były naprawdę przekonywujące. Natomiast w zespole gnieźnieńskim no wiel-, wielcy, wielki, wielcy pechowcy, poza Oskarem, który strasznie się poobijał, bo wpadł w niego kolega. To znaczy on tam też za bardzo ściął do krawężnika, stworzył sytuację trochę niebezpieczną w, na tym sławetnym pierwszym wyjściu z pierwszego łuka w Gnieźnie. No i Kildemand też jednak z kontuzją czy z urazem startował i też nie pokazał swojej krasy dzisiaj.
Tak, nawet ciężko tutaj mówić, że są jakieś pozytywy, no bo, bo, bo po prostu to był nie ten tor, więc tutaj nie, nie wszyscy mogli się pokazać. Jeszcze właśnie były te mm, tragicznie wyglądające wypadki i te poobijane, e, ci poobijani liderzy tak naprawdę zespołu, ale jednak Jakobsen dwanaście punktów, więc y, naprawdę, naprawdę bardzo dobry wynik.
Mm. Mm.
E, i, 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 i tyle. No, czekamy na, na lepszy tor, czekamy na tak naprawdę na mm, kolejny dzień i mecz u siebie z, z Łodzią, oby było lepiej. No, zupełnie, no, mówili też po tym meczu, że tor był podobny do tego, co, co w piątek na treningu.
Mm.
E, ale oczywiście Tak naprawdę nie wiadomo, jak to wszystko, wiadomo jak to się skończyło, nie wiadomo czy to było prawda, co mówili, ale zupełnie inny mecz niż oczywiście u siebie. Poprzedni mecz z Gdańskiem, gdzie ich po prostu, czy nas rozjechali, nie było co zbierać, a tutaj no, zupełnie wynik odwrotny dla Krosna i Krosno no, pikuje w górę i no, będzie piekielnie mocne chyba, jeśli chodzi o, o kwestię przyszłych playoffów.
Mm. Tak jest. No, konkludując odpowiedź twoją na moje uprzednie pytanie, czy Krosno takie mocne, mogę tylko powiedzieć tyle, że nieważne, czy jest mocne, czy nie, to coś mi mówi, że po siódmej kolejce, w której to przyjeżdża do nich Tarnów, nadal będą liderami, jeśli chodzi o zaplecze Ekstraligi i to jest niesamowite.
I tam będzie chyba śrubowany wynik najwyższy w tym sezonie, jeśli chodzi o <laughs> pierwszą ligę.
Być może, no chyba że Gdańsk przyjedzie, to zobaczymy. Żartuję, ale... <laughs> ale równie to może być. To tyle, kochani, jeśli chodzi o nasz drugi raport eWinner pierwszej ligi, czyli skrótu tak naprawdę najważniejszych wydarzeń z tych wszystkich czterech, tym razem odjechanych meczy siódmej kole- szóstej kolejki pierwszej ligi.
Tak jest. Dziękujemy za dziś. Zapraszamy na kolejny tydzień i podsumowanie kolejnych kolejek pierwszej ligi. Za dziś dziękujemy, Darku. Thank you very much to America and goodbye.
Dziękuję serdecznie.
See you. Good luck. Bye.